Wszyscy teraz zmieniają opony na zimowe, więc ja też postanowiłam zadbać o bezpieczeństwo mojego poruszania się, dlatego zabieram moją laskę do serwisu. Jak widzicie, moja biała dama jest trochę obdrapana, to akurat nie wpływa na jej funkcjonalność, natomiast problematyczne jest zużywanie się końcówki, która jest plastikowa i w momencie, kiedy szuram nią po podłożu, to się bardzo szybko ściera. Powinna być okrąglutka z każdej strony, a jak widać, tutaj jest już taka mega płaska, zaraz się przetrze, zrobi się w niej dziura i wyjdzie z niej to, co jest w środku laski, czyli gumka. I wtedy będę szurać gumką po ziemi, ona się przetrze i laska się rozsypie. Przystępujemy teraz do akcji zmiana. Najpierw trzeba ściągnąć starą. Dobra, udało się. Tak wygląda wnętrze laski. I zakładamy nową końcówkę. Chyba muszę ją trochę wbić. I teraz ja i moja zliftingowana laska możemy ruszać dalej w świat.